To już widać gołym okiem, to już nawet nie trzeba... E... O, cholera jasna. No to wyleciałem w powietrze. Pierwszy raz w życiu. No coś takiego mi się pierwszy raz zdarzyło. To już widać gołym okiem, to już nawet nie trzeba... E... O, cholera jasna. No to wyleciałem w powietrze. Pierwszy raz w życiu. No coś takiego mi się pierwszy raz zdarzyło. Włączamy. O, z opóźnieniem e, kilkunastosekundowym. Włączamy. Włączamy. W tym momencie zaczęła się reakcja w generatorze. Proszę zobaczyć. I zaczęła się produkcja. Zaczęła się produkcja. Mamy już troszkę pianki. Ja może przybliżę. O, żeby było to wyraźnie widać.
I proszę, o, muszę odsunąć, żeby było widać, jak szybko rośnie piana. Jednocześnie złapać zegar, dwudziesta druga minuta, ale pamiętajmy, że było opóźnienie. I proszę bardzo, mamy prawie pół litra gazu. I to wszystko na ten temat. Jak szybko produkuje ten generator, jak dużej ilości. Proszę pamiętać, że ten wężyk, który tu Państwo widzicie, ma przekrój dwanaście, a więc dwanaście milimetrów, a więc nie jest cieniuteńki wężyk, którym bąbelki tutaj w tym wypadku, gdybyśmy zamontowali cienki, leciałyby po prostu ciurkiem. Ja to za chwileczkę spróbuję pokazać, co by się stało, gdyby ten wężyk był cieniutki, tując po prostu na, na, na końcówce tego szerokiego węża jakąś cieniutką końcóweczkę. I za chwilę to pokażę. Tymczasem widać wyraźnie, jak duża jest produkcja, że generator ten potrafi wyprodukować o wiele więcej gazu niż jeden litr na... I to wszystko na ten temat. Jak szybko produkuje ten generator, jak dużej ilości. To już widać gołym okiem, to już nawet nie trzeba... E... O, cholera jasna. No to wyleciałem w powietrze. Pierwszy raz w życiu. No coś takiego mi się pierwszy raz zdarzyło. To już widać gołym okiem, to już nawet nie trzeba... E... O, cholera jasna. No to wyleciałem w powietrze. Pierwszy raz w życiu. No coś takiego mi się pierwszy raz zdarzyło.
To już widać gołym okiem, tu już nawet nie trzeba. E...
O, cholera jasna. No to wyleciałem w powietrze. Pierwszy raz w życiu.
To już widać gołym okiem, tu już nawet nie trzeba.
Coś takiego mi się pierwszy raz zdarzyło.
To już widać gołym okiem, tu już nawet nie trzeba.
Cholera jasna. No to wyleciałem w powietrze.
Pierwszy raz w życiu.
Cholera jasna.
No coś takiego mi się pierwszy raz.
No to wyleciałem w powietrze.
To już widać gołym okiem, to już nawet nie trzeba.
Pierwszy raz w życiu wyleciałem w powietrze. Coś takiego mi się pierwszy raz zdarzyło.
O,
Cholera jasna. No to wyleciałem w powietrze. Pierwszy raz w życiu. No coś takiego mi się pierwszy raz zdarzyło.